This holiday represents, but it's fair to say that Christmas is a magic day.
Witajcie w kolejnym vlogmasie. Mamy środę i planowo w ogóle dzisiaj nie miałam nagrywać vlogmasu. Zrobię sobie taką przerwę, ale może po prostu coś nagram. Musimy dzisiaj z mamą iść na spacer. Czy musimy? To jest przyjemne w jakimś tam stopniu pójść na spacer, ale musimy iść do sklepu. Więc wycieczka do Dino. Dawno, dawno tego nie robiłyśmy. Chyba w październiku ostatni raz. Szłyśmy do Dino na zakupy i to jeszcze z wózkiem. No, ciekawe jak to będzie wyglądać z tym małym brzdącem teraz, który umie chodzić i w ogóle wszystko. Gotuję właśnie wodę na ryż, bo będziemy na śniadanie, albo takie drugie śniadanie, jadły ryż z mlekiem. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie, czy kiedykolwiek jedliście, czy na słono, czy na słodko. U mnie mama zawsze robiła i to na słono, więc ja też nie będę solić ryżu, posolę po prostu mleko już z ryżem i tam dopasuję. Małej odrobinkę, odrobinkę, nic jej się nie stanie. No więc witam Was w kolejnym vlogmasie i po prostu zaczynamy ten dzień. A zaczynamy ten dzień o godzinie 9. Zawsze musi mi się to zdarzyć. Rozsypałam ryż. Po prostu... Czy coś jeszcze się ma zamiar zdarzyć?
I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can see it in your eyes, so it's true. I'm so glad you feel it too. Nothing to hide, we're falling in love. To me.
Poszłyśmy właśnie na spacerek. Ogarnęłam małą, bo się obudziła właśnie z drzemki. Znaczy obudziła, Luna ją obudziła trochę. Więc miała lekką załamkę, płacz. No ale udało się ją ogarnąć.
Ubrałam ją i wyszłyśmy na spacerek do Dino, tak jak wam mówiłam. Mega mi dziwnie iść z nią ubraną w cały kombinezon. W cały kombinezon i jeszcze wyciągnęliśmy ten pokrowiec, który mieliśmy na gondoli, tylko że specjalnie na spacerówkę. Więc pierwszy raz jej w ogóle używam. No i te rękawiczki na wózek też pierwszy raz, bo nie brałam swoich. Uznałam, że wezmę te. Zakładać i potem ściągać te rękawiczki, bo chcę coś dotknąć, no to byłoby po prostu strasznie męczące. Ale jedziemy po prostu do Dino i o, po takim długim czasie na spacerek idziemy. Cudowne uczucie.
It's perfectly clear we're falling in love. It's true, this part of the year has something in store for us. We're falling in love. Summer ended, but we did not. We started something, this thing that we got.
I klasycznie, za każdym razem jak chodziłam do Dino, to robiłam wam szybki haul, więc tym razem też zrobię. 3 razy mleko dla małej, bo otworzyłam dzisiaj ostatnią butelkę i była konieczność po prostu <laughs> pojechania, pójścia do Dino po prostu. Też była konieczność za chlebem, bo nam się skończył. Wzięłam też ketchup przy okazji. Energetyk. Po prostu. Nie, energetyku nie piję już takiej dużej ilości, częściej wchodzi kawa, ale lubię, po prostu lubię. Wzięłam małej też wodę butelkowaną z niekapkiem. O. Zobaczymy, jak sama będzie piła, bo kiedyś kupiłam jej, ale to nie był niekapek, on miał łatwy przelot, więc ja musiałam jej pilnować, a tutaj zobaczymy. Też kiedyś piła to, ale nie zasmakowało jej to. I zobaczymy po prostu, jak teraz pójdzie. W sensie nie umiała za bardzo, a teraz zobaczymy. Wiecie, próbuję różnych opcji, różnych przekąsek, picia, różnych, po prostu różnych. W tamtym roku je wzięłam i w tym roku też musiałam. Bardzo serdecznie Wam je polecam, naprawdę. Są po prostu przepyszne. No i jeżeli chodzi o przekąski, to wzięłam małej dwie przekąski. Kusiło mnie, żeby jej po prostu tu kupić, by sprawdzić, jak sobie z tym poradzi. Pierwsza przekąska to jest właśnie ten ser dla dzieci w No w tym. Ten taki serek. Zjadła jeden z apetytem, ze smakiem, więc spoko. Nie było innego, tego oryginalnego z Biedronki. Nie pamiętam, z jakiej on jest firmy, ale w Dino był tylko ten. Po prostu wzięłam, prawdopodobnie skład jest nie ten teges. Z czasu do czasu można. I wzięłam jej takie małe opakowanie Kiri. I zobaczymy. W razie czego będzie miała same paluszki bez serka. O, i tyle. <laughs> No i to są wszystkie zakupy, jakie poczyniłam. Zapłaciłam 40 coś złotych. Tak. Tak. A to naprawdę poszło jej ze smakiem, więc będę kupować. A jutro pewnie zobaczymy właśnie to Kiri. Wzięłam takie malutkie opakowanie, bo takie właśnie było. A wiem, że chyba są jeszcze większe. Tak! O, ty już chcesz, ale zupkę. Zupkę mama robi. Zupkę odgrzewam. Zupkę odgrzewam. Zjemy zupkę. No. Tak, nie dostaniesz teraz, bo potem nie zjesz obiadu. Nie zjesz obiadu, jak teraz zjesz przekąskę. Zjadłaś po drodze, bo byłaś głodna.
Grow stronger each day. We're together on the way, oh, we're falling in love. To me, it's perfectly clear we're falling in love. It's true, this part of the year have something in store.
O, proszę bardzo. Pokażesz, jak wchodzisz? Wejdziesz do koteczka? Cześć, minionku, cześć, koteczku. Ojejku, ojejku, ojejku. Wejdziesz? Przed chwilą tutaj była. Tylko ja zdążyłam wyjść. Nie, tak kochaj, no poradzisz sobie, tak? No tak, mama cię nie uczyła wchodzić. Ale widzisz, o właśnie. A, brawo. I se poradziłam. Tak jak widzicie, ma otwarte tutaj wrota do łóżeczka. W ciągu dnia jej otwieram. Tam mamy te patyczki, żeby sobie właśnie mogła tak wchodzić, na drzemkę tak wchodzi. W ciągu dnia właśnie tą drzemkę odbębnia. Tutaj wchodząc, normalnie tylko staję tutaj, nie? Pokazuję butelką, żeby weszła do łóżeczka i normalnie się już po prostu kładzie i jest spanko. A na noc, tak dla bezpieczeństwa wiadomo, zamykamy jej to. Jeżeli oczywiście uda się jej zasnąć w łóżeczku. <laughs> Ale umie schodzić, umie wchodzić, umie też schodzić z Łóżka i z sofy. Wczoraj mi zeszła pierwszy raz sama z łóżka. Ogarnia, że musi się odwrócić i nogi mają iść pierwsze. Z wejściem jest ciężej, bo jest po prostu za wysoko dla niej jeszcze, ale jeszcze chwilka i będzie wchodzić. Ale ze schodzeniem na szczęście już nie ma problemu, bo rozumie, że właśnie ma się odwrócić i nogi mają zejść pierwsze, a nie głowa.